I Abba Ojcze, Ojciec Święty idzie przez środek, zróbmy miejsce. Miejsce zróbmy, bo idzie młodzież i Ojciec Święty.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas kochać Ciebie.
Klaszczemy. I ręce w górę. I
Abba, Ojcze,
Abba. Zróbmy miejsce, dzieciaczki, troszkę na bok. Przejdźcie wszyscy na bok, żeby Ojciec Święty, proszę. Jeszcze bardziej. Dwa. Wszyscy. A dorośli czemu nie łapią się za ręce? Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Ojcze. Ojcze. Pokiwajmy Ojcu Świętemu. Ojciec Święty wam też pokiwa. Łapiemy się za ręce. Podajmy sobie ręce wszyscy. Zaśpiewamy, śpiewamy daleko w Częstochowie. Ojcze, ale mamy dużo gości ze świata całego. Z całego świata mamy. Brawo dla Ojca Świętego, niech Ojciec Święty usiądzie. Ale tu mamy bo Światowe Dni Młodzieży, czyli tutaj przyjechała młodzież do Częstochowy z całego świata. Zapytamy, skąd są, z jakich krajów.
Indie. Chin. Indie. Indie.
Indie, tam jeszcze mamy jakiś czarnych, to skąd?
Afryka.
Afryka.
A tu mamy Polaków chyba.
Polska. Meksyk.
Meksyk. Brawo dla tych wszystkich narodowości. Młodzież. Jan Paweł II, jak się spotykał z młodzieżą, to ich słuchał, a młodzież chciała mu wszystko powiedzieć, a nawet zatańczyć przed nim. To zobaczcie, jak to młodzież spotkała się i tańczy dla Ojca Świętego. A my klaszczemy właśnie. Proszę, brawa. Brawo dla młodzieży tańczącej. Ojciec Święty ich zawsze rozumiał i tańczyli na głowach czasami stawali, jak patrzyliśmy. Dobrze, na pewno teraz młodzież ma pytania do Ojca Świętego.
Ojcze Święty, czy ty zawsze zgadzałeś się z tym, co mówili twoi rodzice?
Tak, zgadzałem się, bo ich bardzo kochałem, a jak się kogoś kocha, to się słucha.
Ojcze Święty, nasi rodzice nie zawsze mają dla nas czas, więc dlatego my się nie zgadzamy z ich zdaniem. Po prostu buntujemy się.
Kochani młodzi przyjaciele, wasi rodzice kochają was ponad wszystko i mimo wszystko.
Pracują na wasze wykształcenie i utrzymanie i chcą dla was jak najlepiej.
Ojcze Święty, powiedz nam, dlaczego mamy ich słuchać.
Dlatego, że czwarte przykazanie brzmi: czcij ojca swego i matkę swoją, abyś długo żył i dobrze ci się powodziło. To jest prawo Boże, które daje szczęście każdemu człowiekowi.
Ojciec Święty przypomniał nam takie podstawowe przykazanie. Czwarte, czci ojca i mamę swoją. Mamy rodziców słuchać, mamy ich kochać. Dlatego ich słuchamy, bo ich kochamy. Ale z drugiej strony rodzice muszą mieć też czas dla swoich dzieci. Wszystko jest ważne, ale najważniejsze jest dziecko. I za to Ojcu Świętemu dziękujemy, że nam przypomniał te piękne postawę przykazania czwartego. Czci Ojca swego i matkę swoją. Posłuchajmy jeszcze Ojca Świętego.
Nieraz jesteście bardzo krytyczni wobec świata dorosłych. Ja sam byłem taki jak wy. A czasem oni są bardzo krytyczni wobec was. Nie ma w tym nic nowego i czasem ta krytyka ma realne podstawy. Pamiętajcie jednak zawsze, że zawdzięczacie swoim rodzicom życie i wychowanie. Pamiętajcie o długu, jaki macie wobec swoich rodziców i o czwartym przykazaniu, które bardzo zwięźle wyraża nakazy sprawiedliwości wobec nich. W większości przypadków to oni zadbali o wasze wykształcenie, nie szczędząc ofiar. Dzięki nim zostaliście wprowadzeni w dziedzictwo kulturowe i społeczne waszej wspólnoty, kraju, ziemi rodzinnej. Mówiąc ogólnie, to wasi rodzice byli dla was pierwszymi nauczycielami wiary. Rodzice mają zatem prawo oczekiwać od swoich synów i córek dojrzałych owoców swoich trudów. Podobnie jak dzieci i młodzież mają prawo oczekiwać od rodziców miłości i opieki, które zapewnią im zdrowy rozwój. Wzywam was, byście budowali mosty dialogu i porozumienia ze swoimi rodzicami. Wywierajcie zdrowy wpływ na społeczeństwo, pomagając mu obalać bariery, które wyrosły między Pokoleniami.
Brawo dla Ojca Świętego za przypomnienie nam tych podstawowych praw. Wstajemy, zaśpiewamy Abba Ojcze, a Ojciec Święty sobie pójdzie i zapraszamy Ojca Świętego za tydzień. Zobaczymy, z kim się za tydzień spotka Ojciec Święty, który prowadzi nas do świętości. Pokiwajmy Ojcu Świętemu ładnie. Pokiwać, Ojciec Święty nam też pokiwa. I z papieżem zaśpiewamy razem Abba Ojcze. Łapiemy, klaszczemy. Przypominamy sobie te dni, które odbyły się tu w Częstochowie w 1991 roku. Ponad milion młodzieży z Ojcem Świętym z całego świata, przede wszystkim ze wschodu. Wszyscy podajemy sobie dłonie, wszyscy ręce podajemy, rodzice i wszyscy, wszyscy, wszyscy. Pieśń była hymnem na ten Światowy Dzień Młodzieży, właśnie ta pieśń. Dwa, Ojcze, Ojcze. Dziękuję Ojcu Świętemu, brawo. Zapraszam Ojca Świętego za tydzień, a my wyznajmy wiarę. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę w coś. Ufam Tobie, boś Ty wierny. Boże, choć Cię nie pojmuję, na wszystko, co jest stworzone. Dobrze, harcerze zostają z nami, goście też zostają z nami na mszy świętej. A teraz przedstawmy Panu Bogu nasze prośby.